Szóstym, pierwszy na liście oczekujących, awansował po raz pierwszy w tym sezonie do trzydziestki. Będzie miał pierwsze punkty Pucharu Świata Davide Bresadola, zaś na belce startowej Roman Koudelka.
Trudny sezon dla świetnego zawodnika, który ma za sobą zwycięstwa w Pucharze Świata. Przed dwoma laty znakomite otwarcie sezonu. Wydawało się, że to może być powtórka Jandy z dwa tysiące
dwudziestoletni reprezentant Triglavu Kranj Peter Prevc. Już ubiegły sezon był dla niego dobry, ale potem kontuzja. No ale w tym sezonie spisuje się dobrze Peter Prevc. Popatrzmy na jego skok. No, to jest bardzo podobny wynik do tego, jaki przed momentem uzyskał Martin Schmitt. Podobnie było Wiktor.
Potem trzy punkty do Andersa Bardala.
No i mamy czołową dziesiątkę po dwóch indywidualnych konkursach. Na dziesiątym miejscu klasyfikowany dwudziestotrzyletni reprezentant Niemiec Markus Eisenbichler. Ósmy w Klingenthal, dwunasty we wczorajszym konkursie. Dobrze też skakał w kwalifikacjach i teraz też skacze bardzo dobrze. Werner Schuster zadowolony. Ponad